Barbarzyńca bojowo wskakuje na pole walki i nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił jakiegoś skoczka co sezon. Tym razem właśnie na barbarzyńcy Leapquake, czyli połączenie skoku z trzęsieniem ziemi, a raczej mamy tutaj bardzo dużo różnych interakcji, o których zaraz opowiem. Jest to naprawdę niesamowity build, który można zrobić już dość wcześnie, ale żeby tutaj właśnie tak fajnie skakać bez czasu odnowienia, trzeba będzie troszkę zainwestować. Mówię tutaj w buildzie, na który przejdziecie to dopiero po takich dziesięciu do dwudziestu godzinach gry. Jednak to jest też build, którym startowałem, więc pokażę wam całą ścieżkę levelowania.
I tak myślę, że najwygodniej będzie przejść opowiadając po kolei. Macie planer startowy, mogliście zauważyć, że powstały tutaj dwa nowe buildy, czyli Skoczek Leapquake oraz Leapquake Mythic. I w sumie mniej więcej w takiej kolejności też możecie robić buildy. Zaczynamy oczywiście levelingiem, potem jest starter już na udrękę, potem od razu z niego można zrobić skoczka, ale ewentualnie można wciąż kontynuować z tym unikatowym albo mitycznym wariantem, który wcześniej pokazałem. Na bardzo wygodne połączenie, że od razu atakując młotem starożytnych wybuchamy sobie te nasze trzęsienia ziemi. Główne właśnie założenie jest takie w wersji Leapquake, że mamy zbyt dużo obrażeń, więc nawet nie ma co się zatrzymywać, żeby ciągle eksplodować tych trzęsień ziemi, tylko możemy po prostu skakać cały czas i wrogowie, którzy dostaną te aż cztery trzęsienia ziemi przy pomocy jednego skoku, no to obrażeń robimy tak dużo, że nawet nie ma kiedy ich eksplodować. Mogliście to widzieć na przykład na tych bossach, które pokazywałem na samym początku filmu. Mamy olbrzymie obrażenia. No i właśnie stąd się zrobił też ten pomysł, żeby zrobić full pod skoczka, lecimy full pod prędkość, full pod farmienie, a obrażeń mamy spokojnie tyle, żeby i tak całą zawartość gry zmieścić z powierzchni ziemi. Więc tutaj ten, ten właśnie na przykład unikatowy wariant czy mythic jest na przykład fajniejszy na hordy, ale głównie do farmy i do wszystkiego. Ja lubię biegać jednym buildem. Teraz sobie akurat będę robić druida, którym będę farmił hordy, a skoczek właśnie tutaj jest głównie zostanie do farmienia bossów i do farmienia po prostu innych materiałów. Po kolei mówiąc, leveling jeden sześćdziesiąt, mogliście zauważyć, kto już grał tym buildem, że jedna rzecz się zmieniła i zauważono jedną rzecz, że Lunging Strike ma teraz tag Mobility. Jest to zdolność Mobility, czyli można ją połączyć z runą Moni. Moni Tech będzie powodowało, że przy dwóch użyciach zdolności mobilności wywołujemy trzęsienie ziemi, więc tutaj wam zaraz to pokażę. Zakładamy sobie właśnie to połączenie, tutaj Moni Tech i mogę robić takiego trochę jakby maga barbarzyńcę, bo co te dwa ataki będę tworzyć yy, trzęsienia ziemi tam, gdzie akurat jest mój kursor. Mogę je oczywiście tworzyć przy sobie, tam gdzieś daleko, przy sobie, więc to naprawdę <laughs> bardzo śmiesznie wygląda i na levelowanie jest naprawdę niesamowite. Z chwilą, gdy zdobędziecie te runy, no może być trochę problem je zdobyć. Musicie albo je znaleźć po prostu biegając po sferze sezonowej, czekając aż w końcu od kogoś wydropią, ale z chwilą, gdy zdobędziecie trybut na runy, przypominam, na podmiasto mamy specjalne trybuty i one też dość często dropią na levelowaniu. Mi nawet zostało ich jeszcze dwanaście, pomimo tego, że parę ich przebiegłem. I stamtąd też dużo magicznych run możecie dostać. Więc to odnośnie levelowania tyle. Główna tutaj zasada levelowania tego buildu, no to ustawiamy sobie ground stompa, ustawiamy sobie wypiętrzenie, ustawiamy sobie rzut. Są to naprawdę porąbane zdolności, jeśli chodzi o bazowe obrażenia, więc sobie spokojnie dzięki nim poradzimy. A potem, gdy już tego właśnie teka wydropimy, ta właśnie Cirteka, Moniteka, praktycznie najważniejsze jest tek, tą runą, którą będziemy aktywować, to jest mniej ważne. Moni jest bardzo mocne właśnie z połączeniem z tym Lunging Strike'iem. Ale to, co nas bardziej interesuje, to po prostu wbić jak najszybciej sześćdziesiąt level i dostać parę fajnych aspektów. Tutaj akurat szybko przejadę po swoim ekwipunku, chociaż tutaj oczywiście mam tą już wersję ostateczną, mityczną.
I nie musicie się martwić, tutaj akurat jak ja tak skaczę cały czas, już widzieliście ten gameplay na, na początku, nie potrzebujecie Shako, żeby tak skakać. Ja tutaj sobie założę właśnie Koronę Pogromców Bogów. Jest to fajny hełm unikatowy, który łatwo dostać, który daje też redukcję czasu odnowienia. My musimy tej redukcji czasu odnowienia naładować bardzo dużo. Ja mam poniżej trzech sekund, więc jak sobie tutaj dam ten hełmik, to i tak mogę spokojnie skakać. Widzicie, nie mam żadnego mytika założonego. Mam itemy tutaj osiem na dwanaście i tak dalej, nawet nie w pełni ulepszone, ale wciąż tam się da skakać. Więc build działa nawet bez Shako. Po prostu z Shako będzie jeszcze silniejszy. Ale tak, na levelowaniu głównie co musicie patrzeć to po pierwsze aspekt trzęsień ziemi. Tąpnięcie wywołuje trzęsienie ziemi. To zadanie nas nie interesuje. Interesuje nas na samym dole. Trzęsienie ziemi zadaje x więcej obrażeń. Mamy tutaj te trzęsienia ziemi zarówno z tego aspektu trzęsień ziemi. Mamy aspekt Bulkatosa, który daje nam przy skoku trzęsienie ziemi. Mamy aspekt, mamy aspekt tutaj egzekutorski, który też daje nam przy przytłuczeniu trzęsienie ziemi, ale na tych aspektach interesuje nas tylko mnożnik do obrażeń. Egzekutorski, obrażenia trzęsienia ziemi są zwiększone o procent za punkty siły, sześćset procent obrażeń, kosmiczny mnożnik. I tak samo tutaj, może lekko nawet zasłaniam, ale mamy trzęsienie ziemi zadaje dziewięćdziesiąt procent więcej obrażeń. Też nie interesuje nas ta wartość, że skok wywołuje trzęsienie ziemi, bo my trzęsienie ziemi robimy przy pomocy runy Tek. Runa Tek robi o wiele mocniejsze trzęsienia ziemi, więc to one zadają te główne obrażenia. No i właśnie podczas levelowania to jest dla Was najważniejsze. Potem pozostałe aspekty już po prostu Was wzmacniają, tak na przykład jak tutaj defensywne aspekty na zbroi, część właśnie defensywnych aspektów, a raczej nawet bardziej aspektów funkcjonalnych, taki jak aspekt y, ogromnych kroków, który skraca nasze odnowienie skoku. I to będzie ta najważniejsza rzecz, levelując wyżej. Ten build jest właśnie bardzo mocny, bardzo spokojny, dzięki niemu już wejdziecie nawet na udrękę czwartą, chociaż nawet nie jest to aż takie wskazane, żeby lecieć jak najwyżej z tą udręką. Ważniejsze będzie szukać dobrych itemów na skrócenie czasu odnowienia, bo właśnie dzięki temu będziemy mogli się przerobić w tego skoczka. Żeby się przerobić na Leapquake'a, potrzebujemy mocne buty, potrzebujemy bardzo mocny amulet, potrzebujemy mocne pierścionki, no i właśnie fajny hełm. No, jak mamy Shako, no to oczywiście jest to genialne. Potrzebujemy raczej, no właśnie tutaj już starożytnej wersji na redukcję czasu odnowienia na Koronie Pogromców Bogów, ale też pamiętajcie, że procent odnowienia może się wylosować na zwykłym hełmie. Ja chyba akurat takiego hełmu nawet nie mam, zbyt dużo hełmów sobie nie zostawiam, ale gdybyśmy mieli właśnie hełm z procentem czasu odnowienia, to też taki wystarczy legendarny. Nie musi być ten unikatowy, ale po prostu proponuję ten unikatowy, bo się go łatwo farmi. On dropi z Duriela Andariel. Więc właśnie jak mamy tutaj ten skoczek Leapquake, ten wariant bez mytików, na amulecie widzimy trzy razy odnowienie. Zwykłe odnowienie na brawling, czyli bijatykę oraz na skok.
Tak samo na pierścionkach. Dwa razy redukcja bijatyki, na butach plus do skoku jest bardzo, bardzo ważny. Ja akurat mam plus do umiejętności bijatyki, ale akurat trafiło mi się na Greater Affixie. Ta furia na, na sekundę jest niepotrzebna, tylko po prostu nie miałem lepszych butów. Ale widzimy właśnie, że mam plus osiem, no bo jeszcze akurat z Shako daje to bardzo dużo. Te plus punkty do levela mogę wam zaraz pokazać, bo zrobiłem też wam tutaj taką lekką formułkę, żeby pokazać, jak bardzo to odnowienie się skraca. Mamy łącznie sześćdziesiąt dziewięć procent czasu odnowienia. To jest już wypisane na tym buildzie legendarnym, bez mytików. Widzimy, że bazowo mam odnowienie dwanaście dwadzieścia cztery, ponieważ mam ten duży bonus z butów. Jakbym sobie tutaj ten bonus zdjął, dajmy sobie tutaj usunę minus do lipa. Mamy teraz trzynaście dziewięćdziesiąt cztery, a z tym miałem dwanaście dwadzieścia cztery sekundy. Więc jak sobie tutaj zmienię na te trzynaście dziewięćdziesiąt cztery, to bez tego plus do butów z trzy i osiem skacze na cztery i cztery. Właśnie, czemu nas interesuje, żeby było poniżej czterech sekund? Już do tego przechodzę. Sam skok działa w taki sposób, że jeżeli skok nie trafi żadnego wroga, jego czas odnowienia skróci się o cztery sekundy. Więc mogę w miejscu skakać cały czas, jeśli mój czas odnowienia wynosi poniżej czterech sekund. Ja mam dwa dziewięćdziesiąt pięć, czyli oczywiście jest to mniej, czyli build działa. Tylko że nie mogę trafić żadnego wroga. Ale nawet jeśli wroga trafię, no to build wciąż działa. No i to jest właśnie odnośnie aspektu ogromnych kroków. Skraca czas odnowienia skoku o trzy i pół sekundy za każdego trafionego wroga, maksymalnie do siedmiu sekund. Trafienie bossa skutkuje maksymalnym skróceniem czasu odnowienia. Więc mam tutaj dwa warunki. Jeśli trafię wroga, to musi być poniżej trzy i pół sekundy. Jeśli nie trafię wroga, musi być poniżej czterech sekund. Czyli ogółem chcemy zbić odnowienie naszego skoku do trzy i pół sekundy. Jak widzicie, tutaj w tym moim wyliczeniu jest trzy i osiem sekundy, ale to jest też druga ważna rzecz. Pamiętacie, jak pokazywałem wam, że na wersji z Koroną Pogromców Bogów i tak mogę skakać bez żadnego problemu? A zgadnijcie, ile mam odnowienia? cztery i osiem sekundy. Bo jest to bardzo fajna sprawa. Czas odnowienia odskoku zaczyna się z chwilą, kiedy moja postać odskakuje od ziemi. Z chwilą, kiedy odrywa swoje palce od ziemi. Więc jeśli mój skok będzie trwał sekundę, no to już wystarczy, że będę mógł skakać, skakać cały czas. Oczywiście, jeśli będę skakał w miejscu, to ta animacja jest krótsza, więc będziecie widzieć, że tak lekko jakby przystaje na, na te pół sekundy. Podobnie jak będę na wrogu, no to ten czas będzie nawet jeszcze większy. Więc no tutaj nie mam idealnych itemów akurat. Widzicie, że nie mam idealnie tutaj tego udoskonalonego.
Podobnie na butach, podobnie na innych tutaj przedmiotach. Ale jest ta ważna sprawa, że moje itemy są też osiem na dwanaście. Jeśli bym sobie ulepszył je dwanaście na dwanaście, to pewnie by to nawet wystarczyło. Po prostu nawet zdążyłem wcześniej wyfarmić Shako, zanim zdążyłem tak dobre itemy zdobyć, więc mogę sobie spokojnie skakać. Najważniejsze, żebyście pamiętali, Shako nie potrzebujecie, nie musicie nawet się bawić w mytiki i build będzie działał. Nawet nie musicie ich, ich mieć idealnie wymasterowanych, idealnie udoskonalonych. osiem na dwanaście nawet wystarczy, więc build może fajnie działać. Odnośnie itemów odsyłam was po prostu do, do planera, ale z tym, z czym możecie mieć największe problemy, to jednak wbijanie odporności. I dlatego w tym zestawieniu na Leapquake'a tego podstawowego, bez przedmiotów mitycznych, nie ma nowej zbroi. Jak możecie widzieć, na mitycznej wersji mamy tę nową, fajną zbroję, która daje sześćdziesiąt procent szansy na podwójne obrażenia, no i tworzy też te naprawdę efektywne wybuchy. One zadają obrażenia naraz jednemu celowi, więc też dzięki temu obrażenia w pojedynczy cel nam ładnie rosną. No ale nie możemy sobie na to pozwolić na tej wersji, ponieważ będzie brakowało nam odporności. Podobnie może brakować nam pancerza. Na tej wersji mitycznej mamy pancerz zarówno z Shako, jak i z nowej zbroi. Tak możecie zobaczyć, że ja mam dwa tysiące pancerza, pomimo tego, że nigdzie indziej tego pancerza nie mam. Po prostu no, stakujemy siłę, mamy siły bardzo dużo, plus osiemset do pancerza. Mamy ze zbroi oraz z kapelusza, plus do pancerza, więc to tak samo z siebie potężnie rośnie. Największym problemem jednak mogą być odporności, więc tutaj no spodnie starożytne arraty dropią z Zira jak coś, będą na, na pewno bardzo ważne, no i one z wami zostają już do wersji tej mitycznej, więc też fajne pasuje sobie znaleźć. Więc to wam może naprawdę dużo zająć, ale co wam zajmie najwięcej czasu, to znalezienie dobrego aspektu of Giant Strides, tych ogromnych kroków. Zdobycie tych trzech i pół sekundy jest bardzo trudne, ja miałem dużo szczęścia, że znalazłem to, to szybko, więc tutaj no właśnie w tę stronę. Jeśli znajdziecie aspekt na ogromne kroki, który skraca odnowienie tylko o jedną trzy sekundy, no to potrzebujecie zmniejszyć sobie czas odnowienia skoku do jeden i trzy sekundy, co jest niemożliwe. Więc ta górna granica jest zależna od tego aspektu. A tak no to jeszcze raz, trzy razy odnowienie w amulecie, dwa razy w pierścionkach, raz w butach i plus do levela w butach, no i jeszcze raz w hełmie. Więc mówiąc sumarycznie, raz, dwa, trzy, cztery plus trzy, czyli siedem razy odnowienie musimy mieć w tym buildzie, plus jeszcze do skilli, żeby to fajnie działało i było przyjemne. Po prostu im więcej, tym lepiej. Ja na moim buildzie, jak macie Shako zwłaszcza idealnie zrobione, to możemy sobie wpakować obrażenia od kryta w amulecie, ale po prostu nie chciałem się szukać drugiego amuletu, więc ja mam taką wersję, jak mam teraz.
Jak widać, ładnie działa, więc nie ma co kombinować. Odnośnie itemów to nawet po prostu przejadę tak na, na chwilę. Wiem, że są osoby, które lubią patrzeć, jakie mam akurat na obecną chwilę itemy, więc tutaj możecie sobie spauzować wideo, ewentualnie popatrzeć, jakie macie wy, jakie macie ja. Idealne itemy oczywiście są w opisie, przypominam. Tak na przykład ja tutaj sobie powinienem wymienić gemy na lepsze w broni, no ale mam tyle obrażeń, że nawet się tym nie, nie spinam. Zaraz przejdziemy właśnie do mocy specjalistycznych, mocy wiedźm. Jak mogliście zauważyć, używam tutaj okultystycznego gema, który powoduje, że jeśli mam trzy moce rozkładu, mam też procent do podstawowego współczynnika, stąd mam tak dużo siły. No i mam też ten aspekt egzekutorski, który moją siłę zamienia na obrażenia, więc potrzebuję mieć jej jak najwięcej. Więc tutaj te trzy moce. Urok szeptów już naprawiony, już można go używać. Zbiory dusz oraz trujący ropuch. A do tego wstrząśnięta dusza oraz fala żałości, po to, żeby właśnie fala żałości nakładała od, na wrogów odsłonięcie. Na unikatowej mocy używam sobie mściwego ducha, no bo gram na hardkorze, to żeby tutaj pochłaniał część moich obrażeń. Idealne occult gemy, no to właśnie są w planerze, ja jeszcze nie mam wszystkich. Po pierwsze właśnie ten, o którym mówiłem, czyli Friend of the Bog. Potem do tego jeszcze Moonlight Ward oraz Valley Phylactery. Jedna ważna rzecz odnośnie odnowienia jeszcze. Na tej wersji Leapquake'owej pierwszej możecie używać Bearclan Aspektu, który da wam czterdzieści procent nawet odnowienia, jeśli zabijecie wroga. Więc działa praktycznie tak jak dodatkowe Shako. Więc możecie widzieć, że w trakcie walki bardzo często wam się to odnowienie zbija do najniższej wartości. Więc to też bardzo fajnie pomaga do szybkiego czyszczenia na samym początku, więc przy odrobinie szczęścia już możecie grać tym skoczkiem bardzo spokojnie, nawet jeśli nie macie tak dobrego odnowienia. Ten build jest w miarę prosty do zbudowania, no ale tutaj trzeba pamiętać o tych wszystkich krokach. Zrobiłem go tak, żeby był dla was jak najprzyjemniejszy i jak najprostszy. Spokojnie można mu dać więcej obrażeń, ale nie to było moim założeniem, no bo i tak spokojnie całą grę niszczy. Jeśli chodzi o towarzysza, no to oczywiście używamy Rahira z odpornościami, tak jak mówiłem, możecie mieć tutaj lekki problem z odpornościami, no i Variana na stunowanie, na przewracanie wrogów też tam coś pomoże. Paragony tego buildu są bardzo proste, oczywiście przypominam, kopiujcie sobie z Maxrolla, a nie teraz po prostu z gry, no bo tutaj tylko wam chcę wytłumaczyć na polskich nazwach. Pierwsza sprawa, no to oczywiście glif terytorium, który działa idealnie z siłą natury. Potrzebujemy sobie wbić pięćset procent obrażeń zadawanych pobliskim wrogom, żeby mieć maksymalny mnożnik. Tutaj dalej wpakujemy sobie złość, która działa też bezpośrednio z krwawym amokiem, czyli kolejny mnożnik do obrażeń za ilość berserkerowania. Chcemy mieć czterysta pięćdziesiąt. Możemy sobie to sprawdzić, żeby było idealnie w naszym ekwipunku, ale ja też tego jakoś tak nigdy mega nie trzymam, widzicie. Obrażeń z bliska mam dwadzieścia zbyt dużo, obrażeń w trakcie berserkerowania mam sto pięćdziesiąt zbyt dużo, ale właśnie zero spiny o to. Dalej idziemy na tablicę z dziesiątkowaniem i z gniewem. Ta furia zakryta się przydaje, no bo właśnie jak nasz młot starożytny zużywa tak dużo furii, no to fajnie jak od czasu do, do czasu tę furię sobie odzyskamy. No i ostatnia tablica, rzeź z nadużyciem. Większy mnożnik, tutaj akurat nie mieliśmy co innego wstawić, więc sobie tutaj poradzi. Potem sobie pójdę jeszcze w szansę na kryta dodatkową, w maksymalną odporność na Powinno być na zimno, to jest chyba błąd w tłumaczeniu. What? Trucizna? Paragony właśnie dość proste. Tutaj akurat w tych paragonach nie ma za bardzo mechanik do tłumaczenia. Najważniejsze utrzymanie maksymalnego mnożnika na sile natury oraz berserkerowanie, co wam wytłumaczyłem, więc super prosta sprawa. Jak macie niski level, to pamiętajcie, żeby iść od glifu do glifu przez moce. Nie rozgałęziać się tam jakoś tak bardzo mocno. Tak na przykład tutaj po to zdrowie, po tą redukcję, no to pójdziecie na koniec. Na początek właśnie głównie legendarne węzły oraz glify zbierać. Jeśli chodzi o gameplay, no to tutaj nawet nie ma co tłumaczyć. Mogę spokojnie nie używać nic innego, tylko skoku i wciąż build będzie fajnie działać. Ale najważniejsza zasada jest taka, że stakujemy sobie w broniach, żeby mieć sto procent szansy na podwójne użycie trzęsienia ziemi. Czyli po pierwsze, nasz skok, który powoduje trzęsienie ziemi, spowoduje dwa trzęsienia ziemi oraz dzięki runie Yultek, kiedy używamy umiejętności z czasem odnowienia, czyli na przykład skoku, stworzymy dwa trzęsienia ziemi. To ma jedną sekundę odnowienia, więc główne kombo jest takie. Skaczemy, aktywujemy cztery trzęsienia ziemi, od razu skoczymy drugi raz. Tutaj oczywiście robię to w wolniejszym tempie, ale skoczymy drugi raz, stworzymy tylko dwa trzęsienia ziemi ze skoku, no i gdy skoczymy trzeci raz, znowu stworzymy ich cztery, czyli dziesięć maksymalną ilość. Więc skaczemy na wroga raz, dwa, trzy, trzęsienie ziemi, raz, dwa, trzy, trzęsienie ziemi i mamy maksymalne obrażenia. Cały czas chcemy używać znowu starożytnych, cały czas chcemy mieć okrzyki, bo też mamy tutaj bonus z aspektu, gdzie ja go mam, aspektu zapaśniczego. Użycie mocy specjalnej zwiększa nasze obrażenia, więc kiedy użyjemy sobie starożytnych, mamy zwiększone obrażenia. Mamy też runę tutaj Cir Om, co powoduje, że też utrzymujemy cały czas okrzyk wojenny, więc nawet jeśli tutaj nie mamy okrzyku wojennego na maksymalnej ilości, no to i tak tutaj będziemy go ciągle używać też z runy, więc mamy cały czas okrzyk włączony też. Żelazna skóra, jakby to się nam cokolwiek miało dziać. No i po prostu bijemy naprawdę chory damage. Też ważna sprawa, nie musicie używać MoniOma, tylko możecie używać Monigara, czyli tej runki na kryta, bo jeśli macie mało kryta na początek, no to właśnie Gar z tym bardzo fajnie działa. dwadzieścia pięć procent kryta to jest bardzo dużo oczywiście. Więc mam nadzieję, że dobrze wszystko wytłumaczyłem. Jeśli czegoś potrzebujecie, to dawajcie oczywiście pytanie w komentarzu. No i widzimy się w kolejnym filmie. Kolejny będzie Druid, ale pewnie zanim wyjdzie Druid, to jeszcze będzie film odnośnie tego, co gdzie farmimy, ponieważ w tym sezonie nawet jest troszkę zmian. Więc widzimy się w kolejnym. Bajo, hejo, dbajcie o siebie. Cześć!